O ty kurwa jebany, tam pisałeś coś dla mnie. Kurwa, powiedz mi to w twarz zjebie jebany teraz. Dziwko jebana. Bez zębów, kurwa.
Pierdalaj.
Stąd. Widać, że kurwa potomek dziwki. Zajeb się kurwa, kuta się. Chuj ci w oko, chuj ci w imieniny. Twoja matka też chuj w dupę, kurwa. Dziwko. No haha, no wypierdalaj, kurwa. Konie jebany. Nikt cię nie lubi w tym komiki, kurwa jebana, przydupa się na Jureksa. Się kurwa leży i przegrywa życiowy. Bym ci najebał kurwa na ulicy. Wybiłbym ci kurwa zęby, zjebie, bym ci wziął tak chodniki, rozjebał kurwa. Ja pierdolony. No się kurwa wypierdalaj. Idiotko pierdolona. No, no ale kurwa. Pierdalaj. Pierdalaj kurwa. Parniaku. No lepsze od twojej kurwa, bym cię rozjebał dziesięć zero w Minecraft. No jest kurwa, powtarzasz się. Idioto, nie bo nie bo ty. No pierwszy raz powiedziałem idiot. No he he, no. Nie muszę być śmieszny. Wiem to, że jestem śmieszny. W przeciwieństwie do ciebie, dziwko. I gówno. Powiedz mi to, co pisałeś, nie? Kurwa zjebie jebany.